Cześć, witam wszystkich w środę na stodole. Zaczynamy sobie, można powiedzieć, tradycyjnie od przepiórek, które tutaj zażywają sobie kąpieli w piasku, ziemi okrzemkowej, e, muszelkach i suchej dezynfekcji. Pojawił mi się tutaj problem z pterofagią e, i to chyba przez trzymanie przepiórek na siatkach, których ja osobiście zwolennikiem nie jestem, ale już przed tym po prostu nie ucieknę. No i szukamy, co jest przyczyną. W sumie przepiórki już dawno powinny dostać jakieś tutaj baseniki do kąpania, ale jakoś nie było czasu, żeby to zrobić. Więc daję, jak już jest za późno. Zobaczymy, czy to pomoże. Jeżeli nie, będziemy szukali dalej. Kolejnym krokiem będzie temperatura, ponieważ ona tutaj jest trochę przyniskawa. Jest trochę przyniskawa, ale jakoś na to sobie zaradzę. Mimo wszystko myślę, że tutaj główną przyczyną tego właśnie skubania piór był brak dostępu do piasku. I tyle, i po prostu tak się stało i mówię o tym wam jak jest, nie ukrywając niczego. Bo jak już kiedyś wspominałem, ten kanał jest po to, żeby inni mogli się czegoś nauczyć lub dowiedzieć. Kto chce, coś sobie z tego mojego gadania wyciąga, a kto nie, to zapraszam na inne kanały, szczególnie jeden taki duży kanał drobiarski, gdzie chłop pewnych gatunków e, odmian czy, czy ras drobiu w ogóle na oczy nie widział, a opowiada o nich po prostu czytając z kartki przepisane e, czy przedrukowane materiały z internetu. Zapewne jest to bardzo rzetelne i e, czyste źródło wiedzy fachowej. Wiadomo, teoria zawsze idzie w parze z praktyką, więc warto takich rzeczy słuchać i, i się nimi kierować. Taki mój smutny wywód. Dobra. A to dlatego, że znowu miałem spinę z kimś na grupie o przepiórkach. Pozdrawiam serdecznie. Pokazuję wam teraz tutaj moje czerwone przepiórki z Polski. A to dlatego, że dzisiaj znalazłem trzy jajka. Jajek jest bardzo mało. I nie zbieram ich codziennie. Któraś kurka tutaj zaczęła nieść jajka.
I wiem, że to będzie któraś z czerwonych lub I B. Pomimo tego, że są tutaj już rzucone moje starsze kurki. A to dlatego, że moje jest to od moich kur. To jest od y, kurek z Polski, od Łukasza, którego pozdrawiam. A on miał po prostu większe, ładniejsze jajka niż tutaj y, przepiórki, które miałem wcześniej. Jest tutaj trochę mokro, bo trwa nieustająca walka ze smoczkami, które tutaj ciekną. Lepiej bym wziął siekierę i to porąbał. Z tej strony są te same smoczki i nie cieknie ani jeden. Nie wymieniłem ani jednego smoczka od momentu, kiedy ta klatka została uruchomiona. A tutaj, kurwa, non stop jest coś. <laughs> No, powoli się tutaj wyłapie te oto mm, felerne y, smoczki i w końcu się je wymieni. I będzie porządek. Chyba że zrobię sobie inną linię taką do pojenia. Na te takie, wiecie, wiszące jest smoczek yy, pionowy i pod nim jest taka miska, taka niecka i może założę coś takiego, chociaż jak myślę o tym, to o przerabianiu tego to yy, robię się chory. Yy, tak samo myślę o wymianie tych siatek na plastikowe. Następna klatka już będzie na plastikowych, yy, nie metalowych. Yy. Zobaczymy, jak to się będzie sprawowało. Nie chciałem dać od razu plastikowych, bo bałem się, że po prostu będzie się łajno do nich za mocno przyklejało i będzie to stanowiło pewien problem. Eee, tym bardziej, że nie ma tu jeszcze wody ani prądu. Ogólnie klatki wszystkie są na kółkach po to, że ja sobie tutaj, jak przyjdzie czas, tu, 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 tam, tam sobie je wyprowadzę. Podłączę sobie myjkę i umyję. Potem opryszczę sobie yy, środkiem dezynfekującym, klatki wstawię do środka. Jeszcze najlepiej, żeby było słońce, to żeby sobie na słońcu wyschło i wtedy, yy, i wtedy klatka mogłaby być z powrotem yy, włączona do użytku. Dobra. Idziemy sobie do kur. Wnioski zostały trzy. Nie są trzy jajka dziennie. Ta, która miała złamaną nogę, pojechała do kolegi. Kolega zrobił sobie z niej rosół.
I tyle. Mnie już się nie chciało yy, bawić, babrać ze skubaniem i tak dalej. Dość już tych żyć, że tak powiem, mam na koncie w ostatnim krótkim czasie. I po prostu chciałem sobie od tego odpocząć. Tutaj kurka czubatka, która się nie niesie. Ciekawe, czy ona jest felerna i w ogóle się nie niesie, czy, e, czy czubatki tak niosą. Ja osobiście czubatek polskich nigdy nie miałem. Miałem jakieś tam staropolskie czy coś, ale to mieli je wszyscy po prostu u nas na wsi i one się niosły normalnie. A tego to nie wiem. Niedługo pewnie karzełki zaczną się nieść. Te porcelanowe to są naprawdę zajebiste ptaki, nie? A najbardziej mi zależało właśnie na nich. A że jajek było malutko, to musiałem dobrać sobie tam tych lawendowych. Też są ładne, ale te mimo wszystko robią lepszą robotę. Tu temu czubatkowi czubek zaczyna odrastać. Ja mu pryskałem go takim anty... Chyba mówiłem, takim środkiem na wydziobywanie piór odstraszającym. Nie wiem, czy to dziadostwo działa, czy nie. No i tyle. Lecimy sobie dalej. Kochinki, sebrytki, brahmy i ta tutaj krzyżóweczka. Mm. No, przyjdzie ktoś? Pewnie, że ktoś przyjdzie. No, chodź tu. Zaraz podejdą. Więc tak tutaj wygląda ta sytuacja. Yy, nieplanowane brahmy nadal chodzą. Yy, prawdopodobnie i tak je sprzedam. A, tylko niech sobie podrosną. One mają trzynaście tygodni bodajże. Czy coś w ten deseń. Niech one sobie podrosną do, do, do takiego swojego, powiedzmy, normalnego rozmiaru. A takie nioski i wtedy je wystawimy na sprzedaż. Może ktoś się połasi. Eee, kombinowałem też nad y, ściągnięciem koguta. Jest do ogarnięcia, da się zrobić, ale tak duże kury nie są raczej na moje warunki i one będą tu się męczyły. Mam co prawda zamiar zrobić na dworze takie wygonki dla, dla kur czy kaczek, ale mimo wszystko to, to będzie nie to. Pierwszym zamysłem była hodowla tych wszystkich, wiecie, takich miniaturek, małych ras kur i tak dalej. Potem Rhode Island Red i Plymouth Rock, miał być też Sussex. Tak dla siebie. I to już są dość duże rasy, ale no, no Brahma potrzebuje jednak trochę innych warunków. Ale to, że ja mam, po prostu była okazja i, i są.
E, dorosłe brahmy chodzą po czterdzieści pięćdziesiąt funtów za sztukę, a ja dałem za te po dziesięć. Więc sami widzicie, sami rozumicie. Dobra. Idziemy do kaczuszek. A kaczuszki zostały trzy. Zostawiłem sobie lawendowego kaczora, czarną kaczkę od Rafała, bo na nią był przykaz. <laughs> Broń Boże, zabić czy coś. Jedna jest, no pokaż się. One są takie bojaźliwe, bo o, jedna jest czekoladowa, więc każda kaczka jest inna. Zobaczymy, co się będzie z tego układu kluło. Rafałowa kaczka jest ogólnie większa i ten kaczor ma prawie pięć kilo. Wczoraj go ważyłem przy okazji sprzedaży tej kolejnej trójki. I okazało się, że znalazł się kupiec. Kaczki pojechały, kolejna trójka i wychodzi, że brahmy mam za darmo. I jeszcze tam parę drobnych zostało, więc spoko. Jest fajnie. Z tej trójeczki na przyszły rok lekko zrobię sobie sześćdziesiąt pisklaka. Jak wszystko dobrze pójdzie oczywiście, no nie? Wiadomo, że są lata lepsze i gorsze. Ale jeżeli chodzi o kacze mięsa, to <laughs> na pewno mi nie zabraknie. No i też może coś się puści w teren i spoko. I tutaj mamy indyki. Indyki zostały cztery. Jeden indyk się sprzedał wczoraj też, właśnie tam, gdzie poszły kaczki. A to było dwóch moich znajomych Walijczyków. A już kilka, że tak powiem, interesów z nimi ubiłem. Na przepiórki, jajka. Mm. Poszła indyczka, yy, bo tam coś się stało z, z ich indyczką i brakowało im, więc yy, no, zgodziłem się sprzedać. Więc gitara. I tak udało się wyjść z tym indykiem na plus i to dobrze. A, tak się prezentują i fajnie. Dobra. No i tutaj mamy bobojty, im otwierać tak za bardzo nie chcę, bo one są płochliwe, ale lepiej sobie tak popatrzeć na nie, jak e, one są zajęte sobą. Więc tutaj mamy cały kojec starszych bobojtów i tu odrobinę młodszych.
Co ciekawe, te małe, no, zła ostrość. Nie wiem. Dobra. Co ciekawe, te małe też się skubią dość. One akurat mają cały czas piasek i yy, ziemię okrzemkową, takie tam, wiecie, różne wynalazki, yy, wysokobiałkową paszę, witaminy i, i nie wiem, one chyba za długo były trzymane w, w tym odchowalniku. I po prostu mogły sobie zrobić głupi nawyk. Zobaczymy, jak będą się zachowywały później. No, na razie jest tak jest. Cały czas je suplementuję witaminami i tak dalej. No, nie wiem już, co jest, co jest pięć. Ogólnie ptaki dzisiaj dostały tartą marchew z czosnkiem. Skończyło mi się oregano, czekam na oregano. I to też zostanie im podane. Dobra, to ciśniemy sobie dalej. A, jeszcze mała dogrywka, bo zapomniałem, była elektrownia, podłączyli mi prąd, więc jest to swego rodzaju game changer ta, teraz dla mnie. Czekam na elektryka do podłączenia e, bezpieczników mm, i pociągnięcia gniazdek, jakiegoś światła. I pięknie. Możemy się rozwijać dalej. No i tutaj mamy e, trochę przepiórek, jumbo, różnej mieszanki, głównie jest faraon i mandżury oraz włoskie. Nie wiem, ile ich jest. Jajka włożyłem, przepiórki wyjąłem i, i tak sobie biegają. To samo tutaj jest z celadonem. Włożyłem jajka i to były jajka takie dwu, trzy tygodniowe. I po prostu wrzuciłem jajka, wyjąłem przepiórki i tyle. Nie zwracałem uwagi na to, ile się wykluło, jak jakoś tam szczególnie. Na naszej takiej prywatnej grupie tylko jakieś tam szczegóły podawałem, ale już nie pamiętam, jak to było. Są przepiórki? Są i wszyscy są zadowoleni. Tu jest jeden harlekin afrykański, czyli przepiórka pstra. No i trochę bobwhite'ów, nie wiem, sześć, siedem, jakoś tak. I tyle. E, tutaj mamy sześć kurcząt, mm, Plymouth Rock i Rhode Island Red. E, tego białego Sussexa wczoraj e, usunąłem. On był, ja wiem, może dwadzieścia pięć procent tego, co, co te tutaj sztuki. A, więc y, Sussexy y, okazały się niewypałem. No i tak sześć kurczaków sobie biega. Y, zobaczymy, co z nimi będzie dalej.
I tutaj do klatki e, wrzuciłem sobie tę odrobinę starsze celadony, bo tam wiecie, już w kartonie było przyciasnawo. Tutaj muszę im te osłonki założyć na jedne drzwiczki, żeby było w klatce odrobinę cieplej. A tutaj Chińczyki niosą się jak oszalałe. Teraz muszę sobie poprawić ofertę na eBayu, żeby lepiej te jajko szło, bo już jest w zasadzie po zawodach, po sezonie. Jajko stoi, nawet jak jest. Tutaj mamy grupkę y, Jumbo. Y, tych tam starszych też sztuk. E, Chińczyki. Tutaj sobie wrzuciłem jednego, mm, wiecie, tego samca a, Sparkly. Niebieski bądź srebrny, nieważne. Fajny Sparkly z White Wing. A, I tą rekonwalescentkę też mu dałem, a niech ma. Też bym tak chciał. Kury są uśpione. Um, nie chcą się dać pokrywać, ale tu za chwilę światło wejdzie i będzie gitara. Tutaj mamy mieszankę celadonów. Zobaczcie, jakie fajne sztuki porosły z tych kolorowych jajek, ale dużych. Oraz z innego źródła, nie? Te kolorówki tutaj, co jest Egyptian i Falkfi. Mm. Więc jak mówiłem, jak tylko tutaj się objawią koguty w tych moich właśnie kolorowych, one wyjadą, zostaną wybite. Zostaną same kury i te z zewnątrz. No i będziemy czekali na efekty. Tak to wygląda. A właśnie, bo chyba zapomniałem mówić, że wszystkie celadony wywaliłem do stodoły. Samiec niebieski, baranek już się oswoił, daje się głaskać. A nie chciał. A nie chciał. Ale pomalutku. Tutaj doszliśmy do porozumienia. Więc fajnie jest. Rozpłodnik rośnie. Chłop z maja. Więc dopiero na przyszły rok będą od niego, po się od niego po nim jakieś młode. I tylko w zasadzie moja stara, że tak powiem, baranka będzie dla niego się nadawać oraz jej młode. To jest jego matka. To już jest inna barwa. Baran francuski stalowy podobno. Ja tam nie wiem, nie znam się na tych barwach, ale jest ich multum. Mm. No taka trochę zajechana ta samica jest. Ona ma rok czasu, ale kurde. Nie wiem, czemu ona jest taka wyciągnięta.
A, może tak ma być, może nie, nie wiem. I baranka dzikuska. Jej tutaj się ładny charakterek zrobił, wam powiem. Jest taka, no, trochę agresorka. Czasami się rzucić potrafi na rękę, ale zobaczcie, jaki jest klamor, nie? Ja już dawno nie ważyłem, ale myślę, że koło siódemki to ona ma lekko. Trochę chyba się nawet zapasła. Ona jest, ona nie dostaje tutaj w ogóle jakoś, wiecie, dużo granulatu czy coś. I ograniczyłem te mm, żarcie z karmy. Ona dostaje głównie y, trawę suszoną mrozem. Nie wiem, jak to się tam nazywa fachowo po polsku. Kiedyś mi jeden znajomy mówił, ale ja zapomniałem. Eee, strasznie linieje. Eee, to dostaje tą trawę i siano głównie, trochę marchewki. No i ona dalej wygląda, jak wygląda. <laughs> Mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku. Baranka została dopuszczona dwudziestego szóstego, jak dobrze pamiętam. I czekamy na efekty. Też była kryta motylem, ale takim niepełny, bo tutaj to jest taki prawie pełny motyl. Ma tutaj trochę białego, więc już powinien być broken. Była właśnie takim niepełnym motylem kryta. Jasnej barwy. Chyba opal test. Opal butterfly broken, czy tam broken butterfly, jakoś tak. Ogólnie nie powinna być kryta motylem, ale nie było innego wyboru. Był, gdybym nie zaspał, gdybym nie miał tyle kaczek do przywiezienia. No ale trudno, zobaczymy. Fajnie, no ta była kryta tym podpalanym mm, czekoladowym. I tutaj się spodziewam naprawdę fajnych młodych. O ile samica zaskoczyła, bo ona była kryta dwudziestego, a dalej jest taka, wiecie, wyścigowa. Jeżeli coś pójdzie nie tak, no to pojadę ją pokryć tym samym samcem, którym była kryta moja baranka. No zobaczcie, jaki to jest placek, nie? Ona się teraz rozłożyła, jak ją głaskałem. <laughs> W ogóle nie widać głowy. Baraninę. Moje baraniny. No dobra. Tym akcentem będę kończył dzisiejszy film. Stado królików się powiększyło. Za moment się powiększy jeszcze bardziej. Oby. E, I fajnie, powiem wam szczerze, że nie mogę się już doczekać. No. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie. Dziękuję za oglądanie, integrację z kanałem poprzez komentarze, lajki, subskrypcje i tak dalej. Wiecie, co jest pięć. E, I trzymajcie się do następnego filmu. Cześć.